Czy za tysiąc sześćset złotych da się złożyć komputer, który pozwoli na uruchomienie najpopularniejszych tytułów w H D oraz niektórych w Full H D? Cześć, nazywam się Łukasz i dzisiaj spróbuję Wam udowodnić, że jest to możliwe. Prezentację części zaczynamy od płyty głównej M S I Z dwieście siedemdziesiąt Tomahawk w wersji Arctic. Płyta obsługuje procesory i trzy, i pięć oraz i siedem szóstej oraz siódmej generacji o nazwach Skylake oraz Kaby Lake. Płyta posiada cztery sloty na pamięć RAM D D R cztery o maksymalnym taktowaniu trzy tysiące osiemset megaherców przy włączonym profilu X M P. Znajdziemy na niej również dwa złącza M dwa, dzięki którym zaoszczędzimy na miejscu, a zyskamy na prędkości pracy dysków twardych. Karta graficzna G T X dziesięć osiemdziesiąt od Inno trzy D jest to karta o pamięci osiem gigabajtów G D D R pięć X na dwustupięćdziesięciosześciobitowej szynie. Karta posiada aktywne dwuwentylatorowe chłodzenie. Karta obsługuje DirectX dwanaście oraz OpenGL cztery przecinek pięć. Rodzaje wyjść, które w niej znajdziemy, to jedna sztuka H D M I, jedna sztuka D V I oraz trzy wejścia DisplayPort. Dzięki tej konfiguracji praca z wieloma monitorami zarówno starszymi na D V I, jak i nowszymi z H D M I lub DisplayPortem nie sprawią żadnego problemu. Procesor Intel i siedem siedem tysięcy siedemset K na sokecie jedenaście pięćdziesiąt jeden to czterordzeniowy, ośmiowątkowy procesor o taktowaniu cztery przecinek dwa gigaherca w podstawie oraz cztery i pół gigaherca w turbo. Procesor ma wbudowany układ graficzny Intel H D sześćset trzydzieści, na temat którego nie warto się dzisiaj rozwodzić. Procesor mocno prądożerny, bo jego T D P to dziewięćdziesiąt jeden watów, a dzisiejsze procesory z roku dwudziestego trzeciego lub czwartego mają średnie T D P na poziomie sześćdziesięciu pięciu watów. Natomiast procesor ten to istna legenda, która do dziś wydajnością dogania, a czasem nawet przegania dużo nowsze konstrukcje o większej ilości rdzeni i wątków, dlatego właśnie go wybrałem. Pamięć RAM G-Skill Aegis szesnaście gigabajtów w dwóch kościach po osiem gigabajtów o taktowaniu trzy tysiące dwieście megaherców oraz opóźnieniach C L szesnaście. Dysk Lexar M dwa N V M E trzy zero X cztery o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Dysk polecany przez wszystkich tech youtuberów, jakich tylko zna internet. Ja również go polecam. Posiada on super stosunek jakości do ceny. Wybrałem dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów na subsystem, ponieważ nowy właściciel posiadał już drugi dysk o pojemności jednego terabajta. Zasilacz AERO Cool K C siedemset W o certyfikacie osiemdziesiąt plus brąz, którego udało mi się dorwać w bardzo fajnej cenie, ale to już w podsumowaniu. Obudowa, którą wybrałem do tego komputera, to Logic Agir o standardzie A T X z przeszklonym bokiem. Na froncie znajdziemy dwa porty U S B jeden dwa zero, drugi trzy przecinek dwa, a także wejścia słuchawkowe oraz mikrofonowe. A oto podsumowanie wszystkich kosztów. Zacznijmy od dołu. Obudowa kosztowała sto złotych, była ona używana. Nowy dysk z Media Expert kosztował sto złotych. Zasilacz Aerocoola znalazłem na O L X-ie używany za sto złotych, ale udało się zbić na osiem dyszek. Kartę graficzną znalazłem za sześćset złotych, ale udało się zbić na pięćset złotych. Płytę główną z chłodzeniem oraz procesorem kupiłem od znajomego za pięćset złotych.
A pamięć RAM na O L X za stówkę. Wszystko razem wyszło nas tysiąc trzysta osiemdziesiąt złotych. Wyniki benchmarków i wydajność na podstawie F P S gier. A zaczynamy od Cinebench R dwadzieścia trzy. Nasz procesor na single core wskazuje tysiąc dwieście szesnaście punktów oraz sześć tysięcy pięćdziesiąt pięć na multicore. Wynik z TimeSpy'a to sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć punktów. G T A pięć. czternaście czterdzieści p z ustawieniami ultra, pięćdziesiąt pięć F P S średnio, tysiąc osiemdziesiąt p z ustawieniami ultra, dziewięćdziesiąt F P S średnio. E A F C dwadzieścia cztery lub jak kto woli FIFA dwadzieścia cztery. Na dziesięć osiemdziesiąt p z ustawieniami ultra średni wynik to osiemdziesiąt dwa F P S. Call of Duty Warzone. Średni wynik F P S to czternaście czterdzieści p pięćdziesiąt pięć F P S i dziesięć osiemdziesiąt p siedemdziesiąt F P S. Fortnite. czternaście czterdzieści p z ustawieniami ultra pięćdziesiąt pięć F P S, dziesięć osiemdziesiąt p z ustawieniami ultra ponad sto. W Valorancie na dziesięć osiemdziesiąt p z ustawieniami ultra uzyskujemy bardzo dobry wynik po niespełna trzysta klatek na sekundę średnio. C S dwa. Gra, której wynik brałbym z przymrużeniem oka, ponieważ ma ona problem ze stabilnością po ostatnim update'cie. Wynik w dziesięć osiemdziesiąt p z ustawieniami wysokimi oraz średnimi sto trzydzieści F P S. Jesteśmy po testach komputera za tysiąc sześćset złotych. Wyniki w grach oraz benchmarki wyszły bardzo obiecująco. Zgodnie z tym, co mówiłem na początku odcinka, udało się odpalić najpopularniejsze tytuły w H D oraz niektóre w Full H D. Teraz Wy zaproponujcie, za jaką kwotę mam złożyć komputer, aby odpalić ponownie gry w H D.